Jak to dymy? Korepetycje, chemia, matematyka, Mateusz. To niezły Mateusz. Kuźwa, zadzwonisz. Nie no, nie będę dzwonił na numery, które mi ludzie podają, naprawdę. Powiedziałem, że nie. Koropetycje.
Korepetycje się mówi, a nie korepetycje.
Koropetycje. Koropetycje!
Nie drzyj ty japy.
Się mówi, kurwa, koropetycje. Co ty z wiochy?
No, ty wiesz, jak się mówi. <laughs> A mówi się domofon czy demofon?
Chujofon się mówi.
Nie popisuj się, ci powiedziałam.
No bo zobacz, że jest ogłoszenie. Dobry wieczór.
Wieczór.
Ja w sprawie koropetycji.
Tak.
Jak to się wymawia? Koropetycje czy korepetycje? Rozłączyła się, kurwa, aż.
Pisz sobie w internecie, jak się mówi. A nie umiesz się wysłowić, a kogoś moralnie.